Cześć wszystkim, Swords and Sandals Crusader. Wczoraj był jeden odcinek, dzisiaj mamy drugi. Eee... Po poprzednim odcinku nie dostałem jakby odpowiedzi odnośnie tego, czy robimy odcinki przeplatane, czy robimy najpierw Survival, potem Conquered Realm. Więc ja się wypowiem. Robimy dzisiaj Survival, jeszcze jeden odcinek na hardzie. Na następny odcinek zrobimy sobie kolejną próbę harda, czyli po rozegraniu Arglaxem zrobimy sobie jakby yy, no, kogoś z nich wybierzemy i zagramy nimi, jednym z nich na Conquered Realm. No i taki, tak może być. Więc tak, dzisiaj gramy Borusem. Zobaczymy, jak daleko u niego dojdziemy, grając hard. No, widzę, że może być nieciekawie ze względu, ze względu na to, jakie jest ustawienie tego um, no, tutaj tych naszych przeciwników, ale tam, gdzie dojdziemy, tam dojdziemy. Jak odcinek znowu będzie w dziesięć minut musiał się skończyć, to się skończy. Bo jest powiedziane, nie? Robimy odcinek do zginięcia. Nie robię drugiej próby, tylko jak zginiemy, to automatycznie kończymy odcinek. I tak, od razu na początek puściłem Heavych. No i co ciekawe, on też puścił Heavy'ego i na obronie nie dał rady. Baron Wolfgang jest naszym pierwszym przeciwnikiem. Eee, dobrze. Zobaczymy, jak to pójdzie teraz. Hmm. Moi lighty pokonali jednego łucznika. Nie puściłem e, kryterów, żeby tak no nie rozpoczynać walki na ostro, tylko żeby coś łag- łagodniejszego zrobić. Nawet jak teraz straciłem wojska, no to... No to co? Kto się tym będzie przejmował? Łuczników puścił, no ale on niewiele ma możliwości, nie? Ma możliwość puszczenia tych lekkich albo łuczników. No. Wolfgang. Pierwsza walka z tobą wygrana bez problemu, nie? Po jednym punkcie będziemy rozdawać. Tak równiutko będziemy szli. Tutaj na cztery punkty rozdamy, jak już będzie ta duża walka. W sumie z poprzedniego odcinka na ten odcinek tylko jeden przeciwnik nie zmienił miejsca. Nawet dwóch. No. Jak obejrzycie poprzedni odcinek i ten, to zobaczycie, że ustawienie leveli jest prawie takie samo. Tylko dwóch przeciwników nie zmieniło miejsca.
I tak, mamy heavych pokonanych. No, kogoś musiałem stracić, żeby Shih Tzu był dla nas, no już... O! No, ty jeszcze walczyłeś? No, tu mnie zaskoczyłeś, powiem ci, że jeszcze sobie powalczyłeś, ale czy teraz będziesz walczył? Bo w sumie nie rozwalił mi kawalerzysty, nie? No nie, nie walczy. No i tyle. Pokonany. Czyli dobrze, że puściłem kawalerzystę, a nie od razu kolosa, bo bym stracił go. No. I już mielibyśmy koniec na drugim levelu. Więc no, sprawdzi-, zrobiłem weryfikację, czy mogę puścić bezpiecznie, czy nie. Mogłem puścić bezpiecznie, puściłem bezpiecznie i jakoś tam to wyszło. Ice Strike'a król nam puścił. Straciłem prawie całe wojsko. <laughs> A w ogóle on ma... Mój. Mamy dwóch łuczników, on ma pięciu. Okej, jeszcze mamy łuczników. No, Gajaksa zostało mi puszczać. Nikogo więcej nie puszczę, bo on... No, kogo mogę puścić, nie? Łucznicy no, zginą przy pierwszej... Przy pierwszym ataku. No chyba teraz nawet może dokładnie. Nie przeżyją w, w stu procentach. No nie przeżył jeden, drugi jeszcze przeżył, nie? Ale cała armia łuczników w nich wycelowała, nie? I tak, spróbujmy puścić jego, żeby Gajaksowi trochę dać spokój, czy przerwę. Od jedną turę bez ataku, ale jak widać i tak, no... No, aż nie chciałem go na agresję puszczać, żeby z lwem się nie zmierzył i żeby nie zginął. Ale jak się okazuje, defensywna postawa no, dla niego była za mała, żeby wygrać. Więc no po prostu Gajaksa popuszczałem do końca, aby wykończył wojska. Okej, po punkciku. Ta dwójka nie zmieniła miejsca, nie? Po, po poprzednim odcinku. Eee, dobra. No tutaj wiadomo, że puścimy Crittersów, no bo wojsko jest prawie całe. Bez kolosa. Ale no dużo, nie? trzydzieści sześć jednostek już mamy do, do pokonania. Nie, trzydzieści pięć. trzydziesty szósty, trzydziesta szóstka jednostka, trzydziesty szósty wojownik to byłby Kolosus, którego tutaj nie ma. Okej. dziesięciu łuczników.
Na razie łucznicy. Dobra, i teraz tak. On leczy swoje wojska, nie ma sprawy. On ma trzech łuczników jeszcze. O, jeden light mi zginął. Na agresji jego wystarczy, wystarczy puszczać, ale też trzymać się na... Znaczy, nie przesadzić. Żeby nie puścić na koni, na konie, które mogą go rozwalić. Żeby zbyt agresywnie nie puszczać, nie? I nie narażać go. Bo on jest jeden. On jest jeden, jak zginie, to po grze. Okej, koniki poginęły, więc teraz już mogę... Czy zginął jeden? Koniki pobijane, jeden zginął, więc mogę agresywnie z powrotem puszczać. A ten light to nam się tutaj trzyma na nogach jeszcze. Łucznicy w niego celują i nie mogą go rozwalić. Dla mnie to dobrze. Jak widać, podczas użycia kryterów jeden z tych małych zginął. Z jego e, no, strony. Został jeden, trzech i dwóch. A w końcu zginął ten mój Breskers. Breserks. No, łucznicy celowali, celowali, w końcu no, rozwalili. Teraz już łuczników nie ma. Ja mam jeszcze tego jednego light kawalerzystę. Leczy swoje wojska. No, koniki dwa, no to nawet leczenie was nie uratowało. Koniki pokonane. No teraz Hill i Colossus. Ostatni odcinek, no się nie opłaciło rozdawać jakby tutaj trzech, tutaj pięciu. Znaczy, może jakbym walkę wygrał, to jeszcze by było można zobaczyć, że się opłaciło. Ale niestety walka zakończyła się zgonem. I tak. Od razu na defie, bo jak inaczej mogę puszczać.
Arglax. Mój kawalerzysta przeżyje tą turę, czy nie? Przeżyje jeszcze. O. <laughs> E, no. Z reguły tak nie robię, nie? Ale no. Dobrze wiedziałem, że kawalerzysta nie przeżyje następnej tury, więc chociaż niech coś zrobi. I akurat na kolosa poszedł. O, i War Drumsy. Nie leczyłem go drugi raz, ale jak widać trzeba było go uleczyć. Łucznicy. To, że Kolosus jest ranny, to nie znaczy, że ja jestem jeszcze taki wygrany, nie? Ponownie łucznicy, nie? Teraz to już go leczę. On na uparcie puszcza tych łuczników, a ma lepsze wojska. Nice. Ale no tak, to taka jest jakby no losowość. Bo z tego co rozumiem, jak wojska z, ze strony przeciwnika wychodzą, to jest jakaś losowość. To nie jest jakoś na, na, po, napisa-, y, opisane z góry, nie jak on ich puszcza, tylko po prostu jakoś losowo wychodzą te wojska z jego strony. Hmm. No właśnie. I raz trafią, raz nie trafią. sto trzynaście życia jeszcze ma.
A ja nie mam jakby magiki, żeby się leczyć. Jak mi tak będzie wojska puszczał, to ja się zaraz uleczę, nie? Chociaż trochę traci mój życie. No i kawalerzyści mogą go rozwalić, jeżeli dobrze im pójdzie. No ale jakby poszli na agresję, nie? Bo na defie, no to... Dobra, zabrali mu trochę życia. Na defie nie są tacy mocni. No, na defie nie są tacy mocni. Nie są. No i łuczników nie ma, więc już nie będzie pomijania tur. Znaczy, którzy będą szybciej lecieć, bo mał-, małpek strzelających z łuku nie ma już. No i co? Jak się skończy walka? O! Jednak Primeape był mocniejszy od naszego Gajaxa. I obicie go przez kawalerzystę nie wystarczyło, żeby, e, no, wygrać. Dobra. Odcinek skończę dzisiaj bez robienia Quick Battle. Do zobaczenia w odcinkach kolejnych. Następny odcinek też jeszcze zrobię Survival, a potem czwarty, znaczy drugi z kolei zrobimy w Conquer the Realm, żeby tak trochę, no, jednak przeplatane robić te odcinki raz tutaj, raz tutaj. Trzy odcinki w Survivalu, jeden na Conquer the Realm. Tak możemy robić. Cześć!